Druga doba już za nami, karpie łowią się stadami. Ciągłe zmiany są w tabeli. Uczestnicy łowią karpie do niedzieli. Trzecie mistrzostwa N L T, edycja letnia. To zawody, to zabawa, to impreza jak ta lala. Łowią rekordy, wiadra się leją, uczestnicy się weselą. Takie są trzecie mistrzostwa N L T. Druga doba już za nami, karpie łowią się stadami. Ciągłe zmiany są w tabeli. Uczestnicy łowią karpie do niedzieli. Trzecie mistrzostwa N L T. Druga doba już za nami. Karpie łowią się stadami. Ciągłe zmiany są w tabeli. Uczestnicy łowią karpie do niedzieli. Trzecie mistrzostwa N L T, trzecie mistrzostwa N L T. Edycja letnia, to zawody, to zabawa, to impreza jak ta lala. Łowią rekordy, wiadra się leją, uczestnicy się weselą. Takie są trzecie mistrzostwa N L T. To impreza jak ta lala. Łowią rekordy, wiadra się leją, uczestnicy się weselą. Takie są trzecie mistrzostwa N L T. Druga doba już za nami, karpie łowią się stadami. Ciągłe zmiany są w tabeli. Uczestnicy łowią karpie do niedzieli. Trzecie mistrzostwa N L T. Druga doba już za nami. Karpie łowią się stadami. Ciągłe zmiany są w tabeli. Uczestnicy łowią karpie do niedzieli. Trzecie mistrzostwa N L T. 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 To zawody, to zabawa, to impreza jak ta lala. To zawody, to zabawa, to impreza jak ta lala.
Witamy Was ponownie, tym razem po drugiej dobie łowienia. Jak widzicie, mapka zapełniła się buźkami. Oznacza to tylko i wyłącznie to, że jest coraz więcej złowionych ryb. Ale o szczegółach opowie Wam Monika.
Jak pamiętacie, buźki żółte oznaczają, że drużyna ma komplecik, czyli trzy ryby na swoim koncie. Takich drużyn jest już siedem. Natomiast e, pomarańczowa buzia oznacza, że drużyna ma dwie ryby na swoim koncie, a niebieska, że jedną rybkę. Natomiast pozostałe drużyny oczekują jeszcze na swoje pierwsze karpie i amury, które wylądują w ich ramionach. Ale przejdźmy do klasyfikacji. Miejsce pierwsze, niezmiennie stanowisko numer czternaście. Tutaj łączna waga trzech ryb to sześćdziesiąt jeden przecinek cztery kilograma. Miejsce drugie, stanowisko numer dziewięć. Tutaj łączna waga trzech ryb to pięćdziesiąt pięć przecinek cztery kilograma. I trzecie miejsce, stanowisko numer dwadzieścia sześć. Tutaj łączna waga trzech ryb to czterdzieści dziewięć przecinek pięć kilograma.
Dokładnie, jeśli chodzi o sektory, to łowisko podzieliliśmy na dwa sektory. Sektor A, marka Sonic Sports Polska i tutaj to są kolory czerwone. Prowadzi drużyna, która znajduje się na stanowisku łączonym jedenaście dwanaście, łączna waga czterdzieści dziewięć przecinek trzy kilograma. Sektor B to marka Sonic, to marka Deeper. Tutaj mamy kolor niebieski, no i dwa amury na stanowisku numer cztery o wadze czterdzieści przecinek jeden kilograma dają tej drużynie oto prowadzenie w sektorze marki Deeper, czyli sektorze B.
Natomiast jeżeli chodzi o Big Fisha, to on niezmiennie na stanowisku jeden w ramionach Patryka, dwadzieścia cztery kilogramy, przepiękny karpiszon. Natomiast jeżeli chodzi o Big Fisha złowionego na przynętę N L T, to tutaj się zadziało. Zaczynaliśmy od szesnastu kilogramów. Następnie na stanowisku piętnaście Jakub Czuchraniak złowił przepięknego karpia na hasz ananasa powyżej dwudziestu kilogramów. Lecz już niedługo na stanowisku numer czternaście Michał złowił przepięknego lustrzenia na przynętę whisky o wadze dwadzieścia dwa przecinek osiem kilograma.
Wspaniałej urody ryby, zresztą zobaczcie je sami.
Druga doba już za nami, karpie łowią się stadami. Ciągłe zmiany są w tabeli, uczestnicy łowią karpie do niedzieli. Trzecie mistrzostwa N L T edycja letnia to zawody, to zabawa, to impreza jak ta lala. Łowią rekordy, wiadra się leją, uczestnicy się weselą. Takie są trzecie mistrzostwa N L T.
Teraz wiemy jedno. Michał nowe P B na whisky. No i też ważą się losy Big Fisha N L T, więc
Ale jaki ładny.
już patrzymy, mówią, że ładny. Oj, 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 przepiękny. Patrzcie, jaka ryba. Przebajeczna. Oj, to zapamiętamy ją na długo i to jeszcze na whisky. Klasa. Ba- Hol czterdzieści minut.
Nie.
I teraz chwila prawdy. Jakie masz P B?
dziewiętnaście siedemset.
dziewiętnaście siedemset. Oj, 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 to jest gruby. Więc na pewno będzie nowy Big Fish N L T. A Darek powie ile dokładnie. dwadzieścia dwa osiemset. Gratulacje, brawo. Przepiękny, jeszcze ciężki. No i teraz jeszcze będzie się trzeba ochłodzić. <laughs> A potem whisky. <laughs> O, nowy Big Fish N L T, dwadzieścia dwa osiemset. Michał Rozkosz, przebajeczna ryba. Patrzcie, jest prawie taka jak kołyska. Niesamowita forma, niesamowita łuska i niesamowite emocje. Gratulacje! A to podobno nie koniec. Tak? Czy jeszcze coś będzie?
Lekko.
<laughs> Brawo! Życie piękne są tylko chwile, jak śpiewał Rysiek Riedel. No i to jedna z nich. Tak to wygląda. Poszedł. Mamy jeszcze tą klasyfikację, która wyłoni mistrzów karpiowych N L T dwa tysiące dwadzieścia cztery. I tutaj liczy się łączna waga sześciu ryb, czyli trzy ryby z edycji wiosennej, trzy ryby z edycji letniej. Stanowisko numer czternaście, łączna waga sto czternaście.
sto czternaście przecinek sześć kilograma to jest łączna waga sześciu ryb i zobaczymy, co będzie się działo w kolejnych godzinach.
My ca-, a my cały czas czekamy, żeby właśnie tutaj w tej strefie, gdzie tych brań jest naprawdę mało, bo jakieś tam są, ale, y, uczestnicy mówili, że były spinki. Chcemy, żeby tutaj te buźki się pojawiły, żeby ta tabela się odwróciła jeszcze do góry nogami, no i żeby sędziowie mieli naprawdę co robić, bo Darek, jak widzicie, zapracowany, a Marcin chciałby chętnie tutaj jeszcze pojeździć do tych niebieskich punkcików. No i teraz jeszcze losowanie, losowanie niespodzianek, e, które zostaną dostarczone na stanowiska. Wczoraj wiemy, że posiłki smakowały, dzisiaj uczestnicy się nam chwalili. Dzisiaj mamy kolejną porcję, jeśli chodzi o kościuszkę, a także coś dla karpi, czyli pakiety N L T, kulek, które już dawały wspaniałe ryby, między innymi, yy, harzanas, whisky, dorzuciliśmy też morwę, dorzuciliśmy także skarpetę na bazie wątroby oraz mączki piernikowej, no i oczywiście hakówki ananasa, które robią tutaj furorę.
Dokładnie tak. Więc co, zaczynamy od kolacji?
Od kolacji, czyli pierwszy pójdzie, że tak powiem, gruby kaliber, grochówka.
Okej. Grochu. <laughs> Grochóweczka, ale jest pyszna, naprawdę. E, a to może ty losuj.
Może jakieś stanowisko dalsze od nas wylosuję. Stanowisko numer o, trzydzieści cztery. Robert Kamiński, Robert Bartodziej. Daleko od nas. Grochóweczka poleci.
I
Yy, potem mamy jeszcze od Kościuszki pulpeciki. Bardzo dobre, moje ulubione w sosie grzybowym z ziemniakami.
pulpeciki.
Kto będzie miał na kolację pulpety? Remigiusz Łach, Piotr Strzelecki. Stanowisko sześć.
Sześć.
Szósteczka. Pakiety dla karpi. Pierwszy pakiet whisky. A nie, przepraszam, skarpeta, koko i hasz ananas.
I hakóweczka ananasa.
Poleci do stanowisko numer osiemnaście Jan Gurbie, Grubierz, Michał Grubierz. Cyk. I kolejny pakiet. Tutaj mamy morwę,
Mhm.
koko, jumbo i do przodu i oczywiście hakówki ananasa.
Ananasik. Niezastąpiony. <laughs>
Kto będzie miał okazję poczęstować tym karpie? Tada! O, liderzy. Michał Rozkosz, Damian Kupilas, czternastka.
To się chyba ucieszą.
<laughs>
<laughs>
Więc gratulacje dla osób, które złowiły wspaniałe ryby, dla tych, którzy zdobyli pakiety, a my widzimy się już następnego dnia.
Dokładnie.